Hej, tu Mari Mari. Na początku chciałam pozdrowić Lucynę K. Dziękuję za propozycję zdrapek z numerem dwadzieścia. Mam cztery sztuki. Mam lawendowe dziewięć, ekstra pensję i wygrywamy. Lucynko, bardzo dziękuję za propozycję. Podrapiemy sobie dzisiaj zdrapki z numerem dwadzieścia. Na kanał Lucyny oczywiście zapraszam. Link w opisie. Zostawcie wszystko, co trzeba. Pozdrowienia. A my bierzemy się za drapanie. Te lawendowe mnie nie dziewię-, lawendowe dziewięć mnie nie lubi, ale to nic nie szkodzi. Trzeba dać mu czasami szansę. Szukajmy dziewiątki. A mamy dwa, pięć, trzy, cztery, osiem, siedem, cztery, siedem, osiem i, i trzy. Nawet jak nic tu nie będzie, to Lucynko się nie przejmuj, to jest tylko propozycja. Ja mam fajną zabawę. Mam nadzieję, że widzom też się odcinek spodoba. Teraz ekstra pensja. A szukamy dwadzieścia siedem, dziewięć, siedemnaście, trzydzieści trzy. A mamy trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, jedenaście, napis ekstra pensja, trzydzieści pięć, dwa, osiemnaście, dwadzieścia osiem i trzydzieści cztery. Kontrolne też różne. Teraz wygrywamy, a szukamy trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, szesnaście i trzydzieści cztery oraz pucharu i nie ta zdrapka. Nie szukamy pucharu, tylko koszulki i gola. Mamy trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć. Gdzie to się pochowało? jedenaście, dwadzieścia sześć, trzynaście, dziewiętnaście i osiemnaście.
dwadzieścia dwa, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa i ostatni rząd trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, siedemnaście, piętnaście i czternaście. Czyli puściutko, ale to nic nie szkodzi. Fajnie, jak ktoś coś zaproponuje. A zdrapki jakie są, każdy wie. Mam nadzieję, że mimo wszystko taki szybki odcineczek Wam się podobał. Mam jeszcze jakieś propozycje, tylko zbieram zdrapki. Jak mi się uda, to wrzucę. Wiadomo, raz jest szybciej, raz jest później, zależy jak szybko uda się znaleźć. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!